Mając trzy latka, to już nawet spał z piłką.
Jest taki otwarty, uśmiechnięty.
He was open to people, he was funny.
Życzyłbym każdemu trenerowi takiego zawodnika.
Oj, tak. Odległe czasy. Oglądaliśmy mecz w finale, Borussia Dortmund grała w dziewięćdziesiątym siódmym z Juventusem. Andy Miller tam wtedy grał. No, zdobyli Puchar Europy. Łukasz z mamą, będąc później gdzieś na zakupach, zobaczył koszulkę Andy Millera i uparł się po prostu i, i no, musiał, musiał kupić koszulkę Andy Millera.
On był e, na takim turnieju, reprezentacja Polski była na turnieju w Korei. I e, wracali z tego turnieju z Korei. Na następny dzień mieliśmy mecz Mistrzostw Polski z L K S-em Łódź. No to Łukasz normalnie przyjeżdża na zbiórkę i mówi, no trenerze, ja gram, nie? No ale nie jesteś zmęczony po podróży, po turnieju? Nie, nie, ja gram. I graliśmy z L K S-em. Ja mówię, a tam z L K S-u ktoś był na tym turnieju? No było dwóch zawodników, a oni grają. Nie, oni odpoczywają.
Riku, szeroko, Adaś, szeroko, trzymamy odległości, do piłki, od piłki, do piłki, od piłki. Tak, tak.
Grał u mnie na pozycji skrzydłowego, później z konieczności też w napadzie, ale przypominam sobie, że jak zaczął grać u mnie, przyjechałem do domu i mój syn czteroletni Mateusz pytał mnie, tato, czy mamy jeszcze jakiegoś brata? A ja mówię, dlaczego synek? Mówi, no bo gdzieś w telewizji powiedzieli, że Łukasz Piszczek to twój syn. A ja mówię, nie synuś, mówię, <laughs> jesteś tylko ty i Kuba. I tak zostało. Ja Łukasza bardzo miło wspominam z pracy w Zagłębiu Lublin. To był taki cichy, spokojny chłopak, ale teraz te wspomnienia odżyły, bo byliśmy z Pogonią w Pogorzelicy na zgrupowaniu. Łukasz Piszczek miał fantastyczne wyniki wydolnościowe i szybkościowe. I gdy profesor Chmura zrobił te wyniki w styczniu, W, w Zagłębiu Lubin, to mówi, że coś chyba się zepsuła aparatura i jeszcze raz musimy jutro Piszczka wziąć na badania. Piszczek był załamany, jak się dowiedział, że jeszcze raz musi przejść te badania, bo się okazało, że profesor mówi, że przebadał tysiące zawodników, ale nigdy nie spotkał zawodnika, który był szybki, bardzo szybki i bardzo wydolnościowo dobrze przygotowany, wytrzymałościowo. Łukasz był ewenementem, to był jedyny zawodnik. Łukasz był często podawany, profesor podawał go jako przykład zawodnika, jak powinien wyglądać profil zawodnika do piłki wyczynowej. I to się później potwierdziło, bo minęło kilka lat, odszedł z Zagłębia Lubin i ta kariera w Bundeslidze i zmiana pozycji na, na bocznego obrońcę, te wszystkie predyspozycje jego uwidoczniła.
He definitely put on muscle when, when he came to, uh, to Berlin. So he was very good friends with uh, Jaroslav Drobny, a Czech, a Czech player. And you know, I, I just I just watched them in the in the gym all the time. You know, they were battling, and you know who can lift heavier weights. And in the beginning, you were right. Łukasz was uh, was a little, you know, skinny, you know, a little whatever. But it's it's normal. Most of the players start off like like skinny, and then they grow and establish, uh, you know, a better a better body. And now, you know, he's he's really he's very good in shape. You know, even my time in uh, you know two thousand nine or eight or, or ten when when we used to play here for Berlin, he was really in very, very good shape. He was strong, and he, he still is. And I think this is very important for players too, because of all the injuries, and you know, as a defender you have to be stable on the field. So, and he really worked hard for that with Jaroslav Drobny, you know, in, in battle.
I ile będzie?
dwa zero.
dwa zero? trzy jeden.
dwa jeden.
Dwa, ja też powiem dwa
dwa jeden.
dwa jeden.
jeden.
Ok.
trzy jeden.
dwa zero.
Żeby jeszcze długo, długo w Borussii został, no utrzymany, nie?
Najlepiej jeszcze jakby Kuba wrócił i mogli jeszcze razem grać.
No jakby Kuba wrócił, jego kolega, to była najlepsza prawa strona, co w Borussii grała.
I Lewandowski.
No.
Lewandowski to chyba nie.
To będzie ciężko, <laughs> żeby wrócił. No jest lubiany, tak samo jak Kuba był lubiany, bo jest super człowiek po prostu i jest taki
Oni są normalni, zostali tacy normalni.
normalny jest po prostu. O!
Nie! Jest!
jeden zero. Ja.
Ja!
Ale szybko poszło.
Geil. Vier Minuten.
Jest. Nie, Piszczu jest po prostu jak te ludzie tu. Prosty, swoje robi i nas jest, właśnie.
I nasz jest.
Ogólnie było tak, że zawsze było takie marzenie, żeby w Borussii ktoś z Polski po prostu przyszedł zawodnik i długośmy na to czekali, aż w końcu przyszedł Ebi Smolarek i to już było do nas, już my myśleli, że już coś lepszego nie może być, a w końcu przyszło tak, że było ich trzech i zdobyli jeszcze tyle tytułów i było tak super, że no, coś wspaniałego, nie? No i niestety momentalnie zostało nam ino, został nam ino Piszczu, ale możliwość jest, że Kuba wróci w lato i zostanie, nie?
Niemożliwe!
Aaaa! Meine Güte, ey.
To nie, co nie musiało być teraz, nie?
O nie.
Ah. O, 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 o!
O! Nie!
Jest! Yes! A co? Kto powiedział, że nie to? Co? Ej!
Jest!
<laughs>
Zwei eins, mój wynik, mój wynik, mój też.
Yes! Nie, trzy jeden, trzy
Mój ty!
Ja nie!
jeden! Będzie trzy jeden.
Nie, ile ty, ty dwa zero?
Nie, ja dwa zero.
dwa jeden powiedziałem, samo, samo dwa jeden.
Aha, ja? Ja.
Centrum miasta to jest tutaj.
Aha.
Zgodzisz się z taką
Raczej dla większości na pewno, wiesz, no w sobotę, <clears throat> czy w niedzielę, czy w piątek, jak mamy kolejkę, to na pewno, na pewno to jest centrum wydarzeń tutaj w Dortmundzie, na pewno.
tezą? Też tak w normalnym tygodniu, jak się, jak się nic nie dzieje, bo jak graliście mecz wyjazdowy, my wczoraj tu już byliśmy, to bardzo dużo ludzi się kręci w okolicach stadionu, w okolicach fanshopu, nawet jest specjalna budka z kiełbaskami, z frytkami, gdzie sobie można kupić i normalnie jest yy, czynna. A w samym centrum to raczej tylko chyba zakupy, nie? Bo tak
Znaczy nie, wiesz, wiesz co, tu na pewno odkąd zrobili ten fanshop, to teraz tu przy stadionie w tygodniu więcej się dzieje, ale w mieście też jest na pewno fanshop y, i ciężko mi powiedzieć, jak tam teraz jest, bo rzadko tam bywam, bo mamy teraz, wiesz, y, okres taki, że, że co chwilę treningi, mecze i w mieście nie byłem ostatnio dawno.
nie ma czasu. Ciasno, nie? Jakby dwie drużyny się zmieściły?
Ciasno i myślę, wiesz co, tak, taka już chyba rywal wtedy czuje taką atmosferę tego stadionu, nie?
Tak.
Bo tak stoimy, jeszcze dzieci tutaj też są, także tu jest, jak rezerwowy jakiś gdzieś tu się przepycha, to jest ciasno, ale myślę, że tu nie ma tych świateł wtedy tak zapalonych, jest trochę ciemniej
I z trybun już słychać?
i, i się wychodzi na, Na stadion, który robi na pewno wrażenie na przeciwnikach.
To jak pierwszy raz wychodziłeś, pamiętasz? Bo to...
Pierwszy raz wychodziłem, jak grałem z Hertą, nie? A tutaj na, na stadion to, to zrobiło to na mnie wrażenie i sobie tak pomyślałem, kurde, może by fajnie było kiedyś tak może zagrać w Borussii, ale tak wiesz, to tak bez żadnej...
Aha. Tak, bez żadnych podtekstów, no rozumiem, no byłeś wtedy piłkarzem Herthy, chociaż y, słyszałem, że jako mały chłopiec do...
Dokładnie. No miałem tam.
miałeś taką jedną koszulkę do Andy Millera.
<laughs> No, Andy, Andy Millera miałem koszulkę, no.
A jak ją zdobyłeś?
A wiesz co, chyba na jakimś bazarze kupiłem, bo e, to był czas wtedy, jak Borussia <clears throat> zdobyła Ligę Mistrzów, radziła sobie dobrze w Lidze Mistrzów i wtedy po tym takim sukcesie e,
Wierciłeś w brzuchu, w brzuchu podobną dziurę tam rodzicom, żeby...
no tak, wierciłem i, ale w sumie to była z, z Borussii jedyna moja koszulka. Więcej miałem, byłem kibicem Manchesteru i miałem więcej koszulek Beckhama, nie?
Aha.
Także on był moim tam jakimś mm, idolem, że tak powiem, w czasach dzieciństwa.
I to jest tak, to jest ławka rezerwowych wasza, czy to jest rywali? Czy to, to jest, to jest wasza?
Tu jest nasza ławka rezerwowa. Mhm.
To jest, to jest wasza. Raczej się nie, nie przywiązujesz do ławki generalnie, bo raczej...
Raczej był czas w tym sezonie, gdzie, gdzie byłem dość mocno przywiązany, ale to też e, taka historia, że wiesz, wpada się w kontuzję, ktoś wskakuje na twoje miejsce, gra bardzo dobrze i trener nie ma, nie ma czego zmieniać, tak?
Mhm.
Jak wygrywamy, byliśmy na drugim miejscu cały czas praktycznie.
Ale się pracuje i są jakieś efekty.
Ale ja, ja, no tak, no ja spokojnie pracowałem i, i trener w sumie też dawał mi do zrozumienia, że, że jeśli będę już na takim poziomie, na który on liczy, to, to, to będę dostawał swoje minuty, tak? I, i tak się stało, no od tej, od tej rundy gram na razie wszystko, aby tak zostało.
Ciekaw jestem twojej opinii w sensie takich wizualnych wrażeń, jeśli chodzi o Südtribüne właśnie, bo to jest ta, tak? Dobrze?
Mhm.
Dobrze mówię, bo ona tak jak gracie mecze ligowe, krzesełek nie ma, jest taka ściana ludzi.
Mhm.
A jak w Lidze Mistrzów gracie, to te krzesełka muszą być, tak? Dobrze.
Są i zmniejsza się trochę pojemność, ale nie, nie widać tak bardzo różnicy, nie, nie, nie.
Jest różnica taka ten, czy, czy, czy nie widać tego, nie? Nie widać tego.
Tak bardzo nie widać, a mm, no ile, ile to wtedy wychodzi? Nawet teraz nie wiem dokładnie, ile wtedy mniej, mniej kibiców wchodzi, ale tego tak naprawdę y, nie widać, i, a doping jest taki sam, także.
No właśnie, ale znasz wszystkie stadiony w zasadzie w Bundeslidze, grałeś na, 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 na większości. To chyba to jest najbardziej imponująca trybuna. Wiem, że...
No nie mogę powiedzieć nic innego.
Wiem, że...
<laughs>
<laughs> No właśnie, <laughs> ale wiesz, no to ja tak poprowadziłem, no moim zdaniem tak, ale...
E, nie, y, znaczy fajna atmosfera jest y, na pewno jeszcze w Hamburgu. Y, gdzie jeszcze jest taki stadion? Ostatnio byliśmy w Gladbach, też y, fajnie było, także nie no, w Niemczech tutaj naprawdę stadiony są y,
Mhm.
Bardzo, bardzo dobre i, i ci kibice przede wszystkim chodzą na te mecze, nie? To jest y, taki główny powód tego, że, że gra się fajnie na tych stadionach, bo jednak jak jest pełen stadion, to wiesz, to jest, jest atmosfera na pewno.
O deszczu się nie boisz, nie? Jesteś chłop Śląsk.
Fryzurę mi, fryzurę mi zepsuje.
<laughs> No, fryzura. Tomek, Tomek Rząsa kiedyś mówił, że to było fascynujące oglądać, jak ty układasz fryzurę, wiesz? Bo, <laughs> że miałeś jakąś specjalną, specjalną pastę i generalnie ten proces trwał długo, ale...
Najlepiej. A jak długo? Co on znowu opowiada?
Tak? No to możesz to wyprostować.
<laughs> Nie, nic nie będę, nic nie będę prostował.
Kiedyś...
To ja wiem swoje, on wie swoje, tak.
<laughs> Kiedyś, nie, kiedyś... Nie, ale on powiedział, że on chciał potem od ciebie tę pastę kupić, nie? Żeby...
No widzisz.
Generalnie. Bo tu jak po, po wygranych meczach sobie idziecie pod trybunę dziękować kibicom, czy po prostu robicie to ze środka, czy idziecie po...
Nie, idziemy zawsze tutaj na gdzieś w okolice szesnastki.
po... Czyli gdzieś tak o, jeszcze kawałeczek dalej.
I, no i wtedy mamy jakąś tam swoją zabawę z kibicami, tak? Oni tam y, <clears throat> coś nadają ton temu wszystkiemu. I nie, naprawdę jak y, przy, przede wszystkim teraz jak wygraliśmy z Schalke trzy dwa u siebie, to, to dość, dość mocno świętowaliśmy z kibicami.
Mhm, mhm.
No a później jeszcze na koniec taką małą rundkę robimy do, dookoła stadionu, żeby podziękować wszystkim kibicom.
Wczoraj oglądaliśmy mecz właśnie z kibicami Borussii i nawiązywaliśmy do Grosskreutza, bo on wczoraj grał w Stuttgarcie i do tej jego słynnej wypowiedzi, że powiedział, żeby oddał dziecko do domu dziecka, jakby kibicowało Schalke, a oni, niefortunne, ale wiesz co oni powiedzieli?
Mm. A, trochę, trochę takie niefortunne.
No ale my się nie widzimy, my, my byśmy zrobili tak samo.
No nie, to jest takie...
<laughs>
Wydaje mi się, że to jest...
Popisuwa taka lekka.
Znaczy nie wiem, no sport sportem, tak, ale e, rodzina i tak wydaje mi się jest zawsze najważniejsza.
Czy mówisz, że w muzeum nie byłeś jeszcze?
Przechodziłem tu parę razy, ale tak, żeby, żeby dokładnie pooglądać, co tu dokładnie jest, to jeszcze mi się nie zdarzyło w sumie.
Ja się, ja się zastanawiam, czy wiesz, są jakieś takie już pamiątki waszej, waszego wkładu w historię, bo jest w sumie, nie ma co ukrywać.
No tak, no jak dwa mistrzostwa zdobyliśmy, no pewnie tu widzimy puchary.
Solidny, nie? Dwa mistrzostwa.
Pewnie gdzieś tutaj będzie za dwa tysiące jedenasty, dwunasty.
O, to są... O, to jest D F B Pokal.
Tak.
Tak? To jest Puchar Niemiec.
To jest Puchar Niemiec.
A, tak
Już byłem dwa razy jeszcze w finale, ale nie udało się wygrać.
z, z Bayernem w finale wygrać zawsze smakuje, nie?
No, pięć dwa jeszcze wygraliśmy, także wiesz, dość mocno ich tutaj jest.
No. To jest patera za, mis za mistrzostwo.
Patera za mistrzostwo. Dwa razy udało mi się zdobyć z Borussią mistrzostwo. Nie, tego niestety nie udało mi się podnieść.
O, to jest to, to, to jest to, przez co się pierwszy raz zainteresowałeś Borussią, co?
Eee, dokładnie, no.
To było dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem chyba sezon, nie?
siedem, tak, dziewięć, tak, dziewięćdziesiąty siódmy rok był finał. Z Juventusem, tak? Jak?
Ricken na trzy jeden przelobował Perissiego, nie?
No tak.
To jeszcze pamięta z tych zawodników młodych te, te nazwiska, nie?
No, to wiesz, ile miałeś? dwanaście lat wtedy, tak? To właśnie pierwsze takie...
No.
Znaczy pierwsze, to nie pierwsze, no wcześniej też oglądałeś. Zresztą z piłką to spałeś, nie? Pod pachą.
Zdarzyło się nieraz, także wiesz. Także...
Czyli to, to, to tak, a pamiętasz ten finał jeszcze tak jak, bo patrzę, bo to zawsze działa na wyobraźnię ten puchar. Ten finał dobrze, czy, czy go sobie wyparłeś?
Pamiętam, pamiętam. Raczej nie widziałem meczu drugi raz.
A nie oglądałeś?
E, widziałem jedynie bramkę, którą straciliśmy w dziewięćdziesiątej.
A nie oglądałeś, nie oglądałeś meczu dlatego, że nie lubisz do porażek wracać, czy generalnie rzadko oglądasz yy, mecze?
Mm. W sumie wiesz co, jak z tych wszystkich finałów to w sumie żadnego nie widziałem, czy czego graliśmy w...
Czy wygranych, czy, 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 czy przegranych, tak?
Tak, ale takie mecze ligowe to dość często sobie analizuję i z meczu na mecz, a, a po tym finale przeważnie jest jednak później wolne coś, tak?
Aha.
I czy się wygra, czy się, czy się przegra, to tam już nie ma już takiej analizy, myślę.
Nie, nie ma kiedy.
I... Ale może do tego wrócę po tym sezonie, jak, jak zdobędziemy Puchar Niemiec. <laughs>
<laughs> No dobra. A to, to, to na przykład nie wiem, wiesz, jakie to ma...
To może była damska drużyna tu kiedyś.
<laughs> Styl
Tutaj pamiętny mecz w Monachium, jak Klopp y, dostał w okulary. Podobna historia do tej, która, która wydarzyła się w Liverpoolu.
Teraz w Liverpoolu teraz.
Także
A ty z Kloppem jeszcze jakoś jesteś w, w kontakcie, czy
raczej y, czasami sobie tam y, S M S-a wyślemy, ale tak spontanicznie.
od czasu do czasu?
Tam jestem, widzisz?
To jest?
Piszczek tam pisze.
Jest.
<laughs>
<laughs> Jest, ale to jest skład, to jest skład z któregoś konkretnego meczu? To jest Piszczek, Subotic, Hummels, Schmelzer, Perisic, Kehl, Gündogan, Kagawa, Lewandowski i Kuba na prawej stronie.
Wiesz co, mm, ciężko mi powiedzieć dokładnie z którego, bo dość często graliśmy w takim składzie.
Z finału Pucharu Niemiec? Może, może być?
Możliwe, że to będzie ten skład, no.
To będzie... To jest Rybnik.
Rybnik czterdzieści trzy.
czterdzieści trzy, który to będzie rok?
Intertoto.
Intertoto, siedemdziesiąty pierwszy.
dwa jeden wygrał Row. Zobacz, widzisz? W siedemdziesiątym pierwszym roku. Zobacz, jest tam gościu kibic z koszulką Piszczka, jak go wypatrzyłem.
Gdzie?
Tam, na zdjęciu, nie widzisz jeszcze. Obok Reusa stoi.
A, tutaj. Okej. Jest, faktycznie.
Jeden się znalazł jakiś.
Jest, Piszcz. No patrz, nie on jest. To musi być też w miarę... Jest Piszczyk, widzisz?
Jeden na milion. <laughs> Byli ode mnie chłopacy tam z Goczałkowic, z drużyny z L K S-u Goczałkowice tutaj w grudniu na meczu i niektórzy pierwszy raz byli.
Tak?
To mówili, że nie chodzili na mecze, ale jak tutaj to zobaczyli, to chcieliby być co tydzień. <laughs>
No i widzisz, i to jest właśnie odpowiedź, dlaczego jest frekwencja też, no nie?
No.
Że to jest zupełnie co, co innego. No i to robi. To jest ten sam mecz? Ten sam, nie? Bo to jest Juve.
Tak, ten sam, no.
Reus fajny.
Ja byłem gdzieś, gdzieś tu. Nie, on mówi zawsze, że nauczył mnie jeść, jak to oni mówią po czesku, widliczką, a nożem. Że wcześniej jadłem rękami, wiesz. <laughs> Siedzieliśmy jak dwa zbite psy w tym pociągu i tak się zastanawiam, co ja zrobiłem. <laughs> Naprawdę zapowiadałem się na niezłego napastnika. <laughs> Profesor Chmura, jak pracowaliśmy z nim w Zagłębiu, to, to przeprowadzał takie badania i, i poinformował mnie, poinformował mnie o swoim znalezisku, że tak powiem.
Dokładnie.
<laughs>